Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a w tym odcinku przejrzymy się, co będzie w jedenastym numerze magazynu LEGO City na rok dwa tysiące dwudziesty. Zapraszam Was do oglądania. Jako iż planowo miałem zakończyć nagrywanie odcinków serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO City, jednakże ze względu na zainteresowanie, które jest w miarę niezłe, zdecydowałem, że zakończenie tej serii byłoby bez sensu. Jak już robię odcinki związane z przeciekami następnych numerów magazynów LEGO, to warto zostawić tą serię, więc dlatego odcinek się pojawia teraz, po jakimś czasie, więc oczywiście na odcinek bez przedłużania Was zapraszam. Jakoś nie będę się specjalnie rozwodzić nad dziesiątym wydaniem magazynu, który jest w Niemczech w sprzedaży od szóstego października, natomiast w Polsce od dziewiątego października, czyli jakiś czas temu nie ani premiera, więc możemy przejść do tego, co będzie w jedenastym numerze magazynu LEGO City. Otóż otrzymamy minifigurkę Duke'a Daytona wraz z akcesoriami policyjnymi, czyli lizak, kajdanki, no i przede wszystkim bramkę. Moim zdaniem bardzo przeciętny dodatek, mimo że minifigurka jest z serialu LEGO City Adventures, który się pojawia na kanale Nickelodeon, to jednak jak za taką cenę, jak się stało, BlueOcean zdecydowało na ujednolicenie cen magazynów. Teraz magazyn LEGO City nie kosztuje trzynaście złotych, a piętnaście, tak samo jak inne serie, takie jak LEGO Avengers, LEGO Batman czy nawet LEGO Ninjago, który od sierpnia tego roku zdecydowało na podwyższenie ceny z trzynastu złotych na piętnaście, więc moim zdaniem, jeżeli chodzi o ten dodatek, no to niestety wychodzi to słabo. Jeżeli chodzi o premierę, to w Niemczech będzie dostępny trzeciego listopada, natomiast w naszym kraju dopiero szóstego listopada. To już na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Możecie się podzielić w sekcji komentarzy, co myślicie o tym dodatku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia.